Dzień dobry widzowie. Nadszedł czas pozbyć się jednego z dwóch rowerów. Po prostu jak ma stać, to wolę go sprzedać. Małżonka nie chce jeździć rowerem, rowerem elektrycznym, więc po prostu go sprzedam. Ten rower kosztuje, jego cena rynkowa jest trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli cztery tysiące bez jednej złotówki. Ja jestem gotów oddać go za dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli tyś-, dokładnie tysiąc złotych mniej. Jest to rower z wyjmowaną baterią. Nie będę teraz odpinał, tu jest zameczek. Możemy sobie tą baterię wysunąć, yy, zabrać do domu i ładować, bądź bezpośrednio ładować na rowerze. Nie posiada on żadnej amortyzacji oprócz amortyzacji na siodełku. Jako elektryk jest stosunkowo lekki, bo waży bodajże dwadzieścia dwa kilo. Moc, jaką generuje, jest to dwieście pięćdziesiąt watów. Zasięg pedałując około pięćdziesiąt kilometrów. Wiadomo, to jest zależne też od wagi, y, rowerzysty, od terenu, ale około pięćdziesiąt kilometrów. Nie ma tu czujnika pas, tylko jest tak zwany czujnik tensometryczny, czyli wspomaga nas równomiernie do tego i dokonujemy nacisk na pedały. Silnik oczywiście w tylnym kole, oświetlenie z tyłu, jak i z przodu, hamulce tarczowe z przodu i z tyłu, tradycyjne linkowe, przerzutka Shimano, nie widzę jaka to jest, Shimano Tourney, czyli ta taka, można powiedzieć, budżetowa. Dla tych, co nie widzieli, bo już prezentowałem ten rower na kanale, dla tych, co nie widzieli, zademonstruję, jak się go składa. Czyli tak, najpierw stopka, następnie siodełko, pedały, yy, kierownica, no i tu go łamiemy w ramię. Jak to się robiło? Chyba tak. Tak, zgadza się. Łamiemy go w ten sposób. Ła. I tak wygląda po złożeniu. Zmieści się nam w każdy, nawet najmniejszy samochód, w bagażnik, z racji swoich niewielkich gabarytów, niewielkiej wagi. Cóż, cóż to jeszcze można powiedzieć? Rower jest fajnie wykonany z jednego monolitu. Rama oczywiście aluminiowa, więc tak się prezentuje. Przełożeń ile ma? Zaraz zobaczymy.
Siedem przełożeń. Dobrze, rozłożę go z powrotem. No i dobra. Gotowy. A przy okazji, aha, <clears throat> jeśli jest ktoś zainteresowany kupnem, preferuję odbiór osobisty, także potencjalny kupiec przyjeżdża, uruchamia sobie rower, wsiada, przejedzie się, patrzy, czy mu odpowiada, ewentualnie kupuje bądź nie kupuje, ale możliwa jest też wysyłka, bo mam y, oryginalny karton od tego roweru, także jak on do mnie przyszedł od producenta, w ten, ten sam, w ten sam sposób bym zapakował i ewentualnemu kupcowi bym wysłał. A przy okazji pochwalę się, jakie córka mi fajne zrobiła nalepki. Tu mam taką jedną dużą, nalepioną na ramę. BIKERATOR, znaczek YouTube'a i subskrybuj. I tu mam taką już na samochodzie naklejoną. Tu są kanały, które obserwuję, czyli Marcel w drodze, odjazdowa rodzinka. No i tu jest moja nalepka. Tak to wygląda. A to jest rower, z którego jestem niezmiernie zadowolony. Miałem podobny model, który sprzedałem. Praktycznie niewiele się różnił, poza tym, że ten ma z tyłu amortyzację, tamten nie posiada amortyzacji z tyłu, tylko miał z przodu. Moc, moc silnika była identyczna. Tu jest troszeczkę lepsza przerzutka, mocniejszy bagażnik. No i hamulce nie linkowe, a hydrauliczne. Tak, taka jest różnica, ale naprawdę jestem z tego roweru bardzo zadowolony i tego, i tego roweru na pewno nie sprzedam. Przynajmniej w najbliższym czasie.